Witam serdecznie, z tej strony Domamir, a w dzisiejszym odcinku
Tylko
dalej będziemy, że tak powiem, zwiedzać naszą rzeczną puszczę.
żelazo i stal. Nie mam twojego fantazyjnego elfiego metalu.
Dobra. O nie, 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 gdzie z tymi łapami? Wchodzimy sobie tutaj do gospody.
Orgnar!
Faendal myśli, że może mi odebrać Camille Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja.
Orgnar! Ty mnie w ogóle słuchasz?
Trudno, żeby było inaczej.
Naprawdę? Więc moja matka chyba jednak nie jest szalona.
Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii.
Lepiej powiedz o tym Jarlowi w Białej Grani. Na pewno chciałby o tym wiedzieć.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Ja, piwo się psuje.
W Akademii Bardów w Samotni.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera.
Szkolą tam bardów i skaldów, takich jak ja.
Dopilnuj, żeby wkrótce dostali świeżą partię.
Jeśli się tam udasz, porozmawiaj z Wiarmą, rektorem uczelni. Lukan ze sklepu w Rzecznej Puszczy ma wszystkiego po trochu. Jeśli szukasz broni lub pancerza, odwiedź kowala Alvora. W porządku.
Jesteś tym gościem. Jestem oberżystką. Krążą plotki, że Ulfric Gromowładny uciekł z niewoli cesarskich. Teraz wojna rozgorzeje na dobre.
Mamy pokoje i jedzenie. Napitki również. Ja gotuję. Chodzą szepty. Chłopak z wichrowego tronu imieniem Aventus Aretino próbuje skontaktować się z Mrocznym Bractwem. Ktoś włamał się do sklepu Lukana w Rzecznej Puszczy. Co najdziwniejsze, prawie nic nie zginęło. Znasz kaplicę Azury. Podobno mroczne elfy zbudowały ją, gdy uciekły z Morrowind. Co za widok. Mamy tutaj w Rzecznej Puszczy coś w rodzaju miłosnego trójkąta. Faendal oraz Sven. Obaj walczą o uczucia Kamilli. Chcesz wysadzić się w powietrze? Podobno tak się dzieje, gdy ktoś para się magią. W zimowej twierdzy jest akademia, w której uczą czarów, o ile nie wysadzili jej już w powietrze. O wiele bezpieczniej jest poprosić czarodzieja Jarla, by nauczył cię tego i owego. Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy. Ale musisz potem posprzątać. Wiesz, jak z tego korzystać, prawda?
Nie.
Mieszasz kilka składników i patrzysz, co będzie. Jeśli jeszcze nie wiesz, to nieco pszenicy i jaskra dadzą miksturę leczniczą. Mamy na sprzedaż wiele składników.
Nikt nie ufa tym magom z Akademii na dalekiej północy. Bogowie tylko wiedzą, co oni tam knują. Zaspokójmy ten apetyt, dobrze?
Pijemy za naszą młodość, za płynący jak wino czas, za epoki napaści kres, za śmierć, co oszczędziła nas.
Do następnego razu.
Gdzie masz to alchemiczne coś, ty gościu? A, tu jest. Dobra.
Pozbędziemy się gromowładnych, co nasze odzyskamy, krwią naszą, siłą męstwem, ale i stalą ich wygnamy. Koniec z Ulfrikiem, królów mordercą. Przynieście miodu tym radosnym sercom. Walka naszym żywiołem. Myśmy Skyrim dzieci. Sovngarde wzywa, z naszych ciał duch uleci. Ale ziemia ta należy do nas. My ją uwolnimy. Od plagi kalającej nasze nadzieje oczyścimy.
Mamy Zaspokójmy ten apetyt, dobrze? W porządku.
Kurczę. Zapiszę sobie. No dobra, najwyraźniej mi się nie uda stworzyć. No dobra, ale tutaj widzę, że nie ma tej dziewczyny. A więc wychodzimy.
Nie jestem ci winien pieniędzy, prawda?
Czy mi ją zaznaczy? Oczywiście, że nie. Chyba nie, nie wiem. Chyba mi nie zaznaczy. Czy mogę sobie tak randomowo biegać i liczyć, że ją znajdę w sumie? O, to jest to chyba ty.
Wiesz, jestem już zajęta, więc nie wyobrażaj sobie za dużo.
Nie. Dobra, to nie ona.
Powiedz mi, kiedy już przekażesz Kamili ten list.
A jak ją znajdę, to ci powiem.
Do
Wiesz, co się stało? Obrabowano kupca Rzecznej Puszczy. Na szora. Musisz... Sven ma głos śnieżnego skowronka. Jedyna dobra cecha, jaką odziedziczył po ojcu.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
No to co proponujesz, ha? Posłuchajmy.
Koniec tematu! O, <clears throat> nowy klient. Przepraszam za to.
Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu durnemu bratu. Pewnie kolejny wiersz. Doskonale wie, jak wywołać rumieniec na twarzy dziewczyny. Co to ma być? Jeśli ten ciul myśli, że będę tylko siedzieć w tym jego śmierdzącym domu i ciągle sprzątać, to... Powiedz Svenowi, że już ma jedną matkę. Więcej z nim nie rozmawiam. W porządku.
Nie wiem, co ci mówili, ale chyba mam gdzieś tu kilka starych ksiąg. Jeśli chcesz więcej, musisz iść do Akademii w Zimowej Twierdzy.
O!
Różnorodne towary. Tak, zdarzyło się małe, małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy. Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu. Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje. Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarny Głazu na północny wschód od miasta.
A więc to jest twój plan, ruchanie?
Tak. Teraz już nie musisz iść, prawda?
Tak, myślę, że twój nowy pomagier potrzebuje przewodniczki.
Co? Nie ja. A niech ci będzie na 8 bóstw, ale tylko na skraj miasta.
Dobre, ale nim wy tutaj się ogarniecie, to się może nauczę nowego zaklęcia. Albo nawet dwóch, jak widzę. Magia. Wszystkie. Robione. Dobra.
Tędy.
Dobra, siostra Lofa Gerd złożyła mnie dostarczenie Jarlowi Białej Grani wiadomości o smoczym ataku na Helgen i prośbę o przesłanie żołnierzy do obrony Rzecznej Puszczy. Złoty szpon. Lucian Valerius Rzecznej Puszczy oferuje mi złoto za odzyskanie pradawnego złotego szpona, zrabowanego przez bandytów obozujących w Czarnym Głazie. Jakieś tam różne zadania mamy, żeby coś tam podwiedzić, porozmawiać, ale póki co tego jeszcze robić nie będę, bo chcę może pierw gdzieś dojść, do jakiegoś większego miasta czy coś, nie wiem. Dobra, Kamila Valerius, lecisz.
Jeśli chcemy dotrzeć do Czarnygłazu, musimy przejść przez miasto, a potem przez most. Widać aż stąd. To ta góra ponad dachami budowli. Jeśli ci złodzieje się tam kryją, to muszą być szaleni. Te stare grobowce są pełne pułapek, troli i kto wie czego jeszcze. Tędy.
Dobra, podążam za tobą, Kamila.
Ciekawi mnie, dlaczego ukradli tylko złoty szpon Lukana. Mamy przecież w sklepie sporo rzeczy o podobnej wartości. Lukan znalazł szpon mniej więcej rok po otwarciu sklepu. Nigdy tak do końca mi nie wytłumaczył, skąd go wziął. Ma swoje tajemnice. To most prowadzący poza miasto. Ścieżka pod górę na północny zachód zawiedzie cię do Czarnygłazu. Powinnam wracać do brata. Dostanie białej gorączki, jeśli to potrwa zbyt długo. <laughs> Jak dziecko. Niech cię Mara błogosławi za to. Cóż, musisz iść krętą drogą na tamto wzgórze. Gdy zobaczysz starą strażniczą wieżę, znaczy, że jesteś na miejscu. Gdy już dotrzesz do wieży, udaj się na północ. Po krótkiej przechadzce trafisz do Czarnygłazu. Powodzenia. Będziemy z Lukanem wypatrywać twego powrotu.
Dzięki. Dobra, ja się jeszcze przebiegnę może wpierw. I powiem naszemu leśnemu elfowi, że daliśmy list od niego, ale że jest adresowany od tamtego niby. Gdzie ja cię znajdę? Ty tutaj przy drewnie to zrobiłeś, prawda?
Tak, jesteś tutaj, hello.
Powiedz mi, kiedy już przekażesz Kamili ten list. Doceniam twą pomoc. Weź to, proszę. Nieco złota, które odłożyłem podczas pracy w tartaku. Pokażę ci, co potrafię.
Okej, ale ja nie chcę z tobą trenować.
Do następnego razu.
Dobra, dzięki gościu za pomoc. Sobie bardzo doceniam to wszystko.
Cieszę się, że mogę jakoś pomóc.
Dobra. Już tutaj posłuchaliśmy, wydaje mi się, większość, ale ja chciałbym się jeszcze trochę więcej dowiedzieć o tej mieścinie, w której jesteśmy. Może tu jest jakaś doraźna praca czy coś, w sumie nie jestem pewien. Gra drwala. Okej, i mogę tu gdzieś drewno czy coś? Do tego...
Bóstwa ci sprzyjają.
O, jest! Spinek do rąbania drewna.
Miłego dnia. Oby śmierć przyszła po ciebie, gdy będzie
Dobra.
dzierżyć miecz.
Drewno o połowę zyskujemy. A ja mogę coś z tym drewnem zrobić?
Jesteś... Mam tartak i dobrze płacę. Jeśli szukasz pracy, idź do mojego męża, Hoda.
Witaj, bracie elfie. Dobrze widzieć znajomą twarz tak
Do następnego razu.
A, twój mąż, no tak, ja jestem amebą.
daleko od domu.
Wspominałaś już o tym. Więc udajemy się do ich domu, a ich dom jest tutaj gdzieś niedaleko bodajże. O, ja tutaj byłem, tutaj i tu w prawo, i potem jeszcze w prawo, i to jest ten dom. Tak, to jest ten dom, dobra. Wchodzimy na chatę im. Dom Hoda i Gerdur. Dobra. Ja w sprawie pracy.
Przychodzisz do pracy? Chwytaj topór i przynieś uczciwa zapłata za uczciwą pracę.
O, za 4 dostałem 20 sztuk złota. Widzę, że to będzie...
W porządku.
Mogę sobie zarobić tutaj. To świetnie, okej. Tutaj sobie weźmiemy tutaj papu jakieś. Od razu my je może przerobimy, jak się da w miarę. Dobra, widzę, że nie mam tu przypraw odpowiednio dużo.
Dobra. O. Dobra. To co? Ja może ten odcinek już skończę i w następnym odcinku udamy się do Białej Grani. Dobrze mówię? Nie wiem, sprawdzę na mapie, bo nie jestem pewny. Tak, do Białej Grani. No, a przy okazji będę musiał tutaj sobie trochę tego drewna porąbać i w ten sposób zarobimy jakąś kaskę.
Rzeczna puszcza nie jest taka zła, jak na wioskę Nordów.
No także wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi.